Zaczynamy.
Well, I'm a stereotype of a fucked up kid, and there's nothing really nice about the way I live. I got no money.
W początku ten odcinek miał mieć nieco inny temat, ale oglądając pewien program, nasunęły mi się pewne przemyślenia. I tymi przemyśleniami się z wami teraz podzielę. Więc w niedzielne popołudnie, skacząc sobie po kanałach, natknąłem się na Miss Polski nastolatek od czternastu do osiemnastu lat. <laughs> Więc stwierdziłem, że zobaczę. W ogóle, <laughs> jakie my mamy czternastolatki. <laughs> Trafiłem akurat na otwarcie. Wyszły dziewczyny w bikini i zaczęły robić te swoje układy jakieś choreograficzne czy coś, nie? Jak im kazali chodzić, tak chodzili. W pewnym momencie zaczęły tańczyć.
Wow.
Było to dosyć zabawne, ponieważ niektóre z nich nie były dobrymi tancerkami i wyglądały jak straszne drewna. No ale trudno. W pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, jak oni oceniają, jak oni wybierają tą, tą najpiękniejszą, nie? Dzień dobry, Tomasz Godziwa. Nadajemy z konkursu Miss Polski Nastolatek czternaście do osiemnastu. Wraz ze mną jest organizator oraz jeden z jurorów.
Fuck her right in the pussy.
Zygmunt Pizdoń. Proszę się przywitać.
No ale ty mi nie mów, co ja mam robić, szczawiu. Wiem, co ja mam robić. Witam państwa bardzo serdecznie.
Dobrze, pierwsze pytanie. Co pana nakłoniło do organizacji tego konkursu?
Żona
W jaki sposób?
stwierdziła, że jeśli pójdę oglądać czternastoletnie dupy, to się wyprowadzi.
Fair enough. Kolejne pytanie. Co bierzecie pod uwagę, oceniając nasze kandydatki? Pod jakim aspektem patrzycie, wybierając tą najpiękniejszą?
No, ja to zwykle patrzę na całokształt, tak. No, a co się bierze pod uwagę, no? Uśmiech się bierze pod uwagę, tak szczery, niewymuszony, promienisty. Co jeszcze? No, umiejętność poruszania się po scenie też jest ważna. Z gracją, z seksapilem, tak. Ale to takie niuanse bym powiedział, ponieważ najważniejszą rzeczą i to, na co zwracamy największą uwagę, to jest naturalność, proszę pana. Wie pan, co to jest naturalne piękno? Właśnie widzę, że nie.
Dobrze, a gdzie są w tym momencie nasze kandydatki?
Aktualnie zajmują się nimi nasi makijażyści.
Ale jak to makijażyście? Przecież naturalność...
Zanim się ryje świecą jak psu jaja, to trzeba, proszę pana.
W tym momencie postanowiłem zrobić to, co zrobiłby każdy szanujący się internauta. Wygooglowałem.
I znalazłem coś takiego. Nie znalazłem jakichś oficjalnych zasad, jakimi kierują się jurorzy przy wyborze, ale znalazłem, w jaki sposób przeprowadzane są eliminacje do konkursów piękności. Więc piszę tak. W dzisiejszych czasach brane są pod uwagę wysoki wzrost, choć zdarzają się kandydatki ze średnim. Dyskryminacja kurdupli. Przecież małe jest piękne. Tak słyszałem. Właściwa waga. W sumie logiczne, nie? Jakby się zwalił taki morświn, to... <laughs> Ja na serio to powiedziałem? Ogólna prezencja, okej. Fotogeniczność, piękny, promienny uśmiech. Wiek osiemnaście do dwudziestu pięciu lat. W przypadku Miss nastolatek wiek czternaście do osiemnastu, tak jak powiedziałem na początku. Wymagana zgoda rodziców na bla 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 bla. Ho, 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 niezamężność! W takim razie jestem w stanie uwierzyć, że Araby oceniają kozy w konkursach piękności, bo trudno znaleźć niezamężną czternastolatkę tam, nie? Szukanie w Arabii niezamężnej czternastolatki jest jak szukanie dziewicy w polskich gimnazjach. Impossible. Bezdzietność.
Dyskryminacja!
Oho, to jest ciekawe. Ponadto jurorzy bardzo cenią sobie w kandydatkach naturalność. Trudno mówić o naturalności, kiedy mają sztab speców od makijażu, którzy przygotowują kandydatki przed wyjściem na scenę. Gdyby się postarać, to można sfałszować taki konkurs piękności. Bo z perfekcyjnym makijażem każdy może być piękny. Jest dla mnie nadzieja! Albo nie. Niech wymyślą jakąś konkurencję, w której nie da się oszukiwać. Konkurs mokrego podkoszulka. Hmm? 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 No może i dałoby się oszukać, ale kto by nie chciał tego oglądać? <laughs> Oceniałbym.
Fuck her right in the pussy.
Przecież i tak po każdym konkursie piękności znajdzie się w internecie jakiś znawca, który stwierdzi, że nie, nie ta, powinna wygrać tamta, przecież była ładniejsza. Ona była.
Ruchable.
No i koniec końców nadal nie wiem, jak oni oceniają. Sama uroda może nie wystarczyć, jeżeli uczestniczka konkursu Miss nie jest w stanie w pełni jej zaprezentować publiczności i członkom jury. Pewność siebie jest ważna. To nieważne, że jesteś najpiękniejsza z całego grona kandydatek. Ty musisz pokazać, że czujesz się piękną. Musisz przekonać jury, że ty uważasz, że jesteś piękna.
To nie jest tylko kluczem do wygrania konkursu piękności. To ma też odzwierciedlenie w normalnym życiu. Bo jak będziecie postępować tak,
Boże, Boże, ale ja jestem brzydka, mam krzywe nogi i w ogóle.
to my nie zawsze będziemy postępować tak.
Oj, przestań, to nieprawda. Jesteś bardzo atrakcyjną kobietą.
Nieprawda, jestem brzydka.
Nasza cierpliwość się skończy.
Dobra, masz rację, jesteś brzydka i masz krzywe nogi. A, jeszcze do tego jesteś gruba.
O ile wy będziecie w stanie nas przekonać, że czujecie się piękne, to i my będziemy tak was postrzegać. Chyba że naprawdę jesteś gruba i brzydka, to masz problem. Okej, to w sumie na tyle tych przemyśleń moich na temat Miss Polski i ogólnie konkursu piękności. Cześć. Ej, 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 ej! Widzimy się za tydzień, nie?